Cześć, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku moja urocza asystentka Ania, przywitaj się, Aniu, przetestuje 6 popularnych męskich randkowych zapachów, ale to nie będą takie randkowe zapachy na randkę na co dzień, a raczej na randkę wieczorną.
Cześć.
Seksowne, pociągające, męskie. Nie przedłużając, zaczynam od pierwszego zapachu.
To jest dla mnie, tak?
Pamiętaj, na randkę, na wieczór.
<clears throat> Na randkę, na wieczór, okej.
Tak. Która może się skończyć w różny sposób.
No, słuchaj, jak kolana zmiękną, to wiesz. Okej. Bym powiedziała, że jest bardzo taki delikatny i subtelny. Czyli zupełnie coś innego, nie kojarzy mi się od razu z takim boom.
Okej. Czyli z takim boom mężczyzną.
Więc tak, nie jest to takie typowe. Bardzo delikatny, tak jak mówiłam, subtelny, ale intrygujący zapach. Podoba mi się ogólnie, podoba mi się zdecydowanie.
Podoba Ci się?
Jeżeli chodzi o punktację, myślę, że dałabym tutaj 7.
7, czyli wysoko jak na twoje standardy.
7, czyli jak na moje standardy wysoko, natomiast zobaczymy, jak będzie z resztą.
Tak, bo to już nie pierwszy film.
<laughs> Dokładnie. Także zdecydowanie 7.
Ale jest to według Ciebie typowy męski zapach, czy jednak skręcający trochę w unisex?
Myślę, że trochę chyba bardziej unisex mimo wszystko.
Mhm.
I kojarzy mi się trochę z takim mydłowym delikatnie zapachem, ale nie mówimy o tutaj mydle typu Daffa czy coś w tym stylu.
Mydłowym? Może czujesz zapach szminki, tak?
Może to tak. I zostaje potem, wiesz, na koszuli.
Mm. Ale czy uważasz, że mężczyzna mógłby w nim śmiało chodzić?
Na randkę?
Tak.
Na randkę zdecydowanie.
A tak na przykład na co dzień, w ciągu dnia?
Zdecydowanie, jak najbardziej.
A nie wiem, w letni dzień?
Tak, no tak jak mówiłam, jest dosyć delikatny i subtelny, więc spokojnie nie tylko randka, ale też tak na standardowe gdzieś wyjście do pracy jak najbardziej jestem za.
Tak?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Okej, dobra.
Wiesz, no super, jak facet zawsze ładnie pachnie, to nie jest powiedziane, że musi tylko i wyłącznie na randce, wiesz, dobrze się prezentować.
Mhm. No dobra, to jedziemy z zapachem numer 2.
Oczywiście.
Musiałem sobie przypomnieć, co to jest.
Musiałeś sobie przypomnieć, ja zaraz zobaczymy, czy ja będę kojarzyła.
Tak? Mhm.
Pewnie nie. Okej, ten zapach znam.
Możesz kojarzyć.
Kojarzę, tak, zdecydowanie.
Mhm.
Czyli pewnie coś typowo klasycznego, ale nie powiem, co to jest, bo ogólnie z męskimi zapachami bywa różnie u mnie.
<laughs>
Zwykle kojarzą mi się bardziej z osobą niż bezpośrednio z jakąś nazwą.
To jaką osobę widzisz w tym zapachu? Kto ci się pojawia?
Mój brat!
Brat.
Kurde, ja nie wiem, co ja mam z tym moim bratem, nie? <laughs> Ale ogólnie kojarzy mi się z bratem. Mój brat jest dosyć eleganckim mężczyzną, zdecydowanie dojrzałym i
<laughs> Twój brat musi lubić kardamonowe perfumy.
bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Mhm.
Albo po prostu mi się z nim kojarzy, tak?
Podpowiem ci, że już wąchałeś ten zapach u mnie wcześniej.
Tak właśnie mi się wydaje.
Mhm.
Dobra. <laughs> I zdecydowanie tak. To też jest taki zapach bardziej na popołudnie i bardziej na wieczór chyba.
Czyli pasuje do tematyki wieczornej randki.
Pasuje jak najbardziej, jak najbardziej. No i zdecydowanie tutaj myślę, że no, kojarzy mi się z takim eleganckim mężczyzną, to na pewno. Także no typowa randka, tak? Mówimy koszula, tak?
Mhm.
Jakieś miłe spotkanie. No i czekamy, aż się wieczór rozwinie, po prostu. <laughs>
<laughs> I w skali od 1 do 10 ile byś mu dała?
Ach, no tak, punktacja. No dobra, myślę, że 8.
8.
8, lecimy do góry.
Mamy faworyta.
<laughs> Zdecydowanie, zdecydowanie.
Zapomniałem przy pierwszej perfumie powiedzieć, co to za perfuma, a chciałbym to zawrzeć w filmie. Pierwszy testowany zapach przez Anię to był Dior Homme Intense, czyli bardzo popularny flanker od Diora. Delikatny. W momencie, gdy się on pojawił na rynku, to dużo osób wyśmiewało go, że pachnie troszeczkę jak metroseksualny mężczyzna, dlatego te skojarzenia uniseksowe.
Okej.
A numer 2 to Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme Bleu Electrique, czyli testowany już przez Ciebie wcześniej zapach, który również bardzo wysoko oceniłeś i bardzo Ci się spodobał.
Tak. Tak, to prawda.
Jest to zapach uważany, może nie tyle co uważany, tylko jego podstawowy flanker La Nuit de l'Homme jest uważany za jeden z najlepszych, jak nie najlepszy randkowy zapach. Flanker Blue Electric pachnie w 95, może nawet 99%, mimo że identycznie jest, tylko jest troszeczkę intensywniejszy, trwalszy. Dlatego jeżeli miałbym kupić którykolwiek z tych dwóch, to zawsze wybiorę Blue Electric. Dobra, jedziemy z numerem 3.
Czyli typowo na randkę. Tak.
Tak, jest to zapach, o, jeszcze jedną rzecz chciałem dodać. Zapach, który może się kojarzyć troszeczkę z seksem. On nie ma intensywnej projekcji, jego nie czuć jakoś z dużej odległości. Jego zadaniem jest pachnieć dobrze, ale przy takim dopiero bliższym kontakcie, żeby jak do tego kontaktu dojdzie, dziewczynie zmiękły nogi.
Oczywiście. <laughs>
<laughs> Jedziemy dalej.
Dobra.
Numer 3.
Numer 3. Dobra. Kurde. Ładne.
O. Znaczy, wydaje mi się, że większość się tej spodoba, tak?
<laughs> Większość, tak, tak mi się wydaje.
To są raczej takie popularne, randkowe zapachy.
Takie popularne. Tak, też już kiedyś się na pewno czułam, także to chyba nie jest nowość, tak mi się wydaje.
Mhm. Poważnie? Czy to jest? Jeżeli się nie mylę, wyszedł on...
Czy dla mnie ogólnie?
A, nie jest nowość dla ciebie, ale ogólnie to jest nowy zapach.
Tak, tak, tak.
On chyba wyszedł w 2020 albo 2021, jeżeli się mylę.
Okej.
Chyba, no gdzie, jakoś tak, w takiej okolicy.
Jakoś tak, w takich ramach.
Mhm.
No ten już mi się kojarzy z takim bardziej dojrzałym mężczyzną, zdecydowanie.
Mhm, okej. Czyli tamte były bardziej dla, nie wiem, może nie tyle co nastolatka, ale między 20 a 30 rokiem życia?
Mhm. Tak, zdecydowanie, gdzieś w tych ramach. Ten mi się kojarzy zdecydowanie z bardziej dojrzałym mężczyzną.
Na randkę jak najbardziej, zdecydowanie.
Mhm.
Też tutaj widzę totalnie koszulę, marynarka i te sprawy. No i myślę, że może dziać się magia na pewno. I teraz pytanie, co z tą punktacją? Bo tutaj mamy mały problem.
No. Widzę, że temu dałabyś więcej jak poprzednim, nie?
Właśnie nie wiem, szczerze mówiąc, zastanawiam się.
Zrobimy dogrywkę potem.
Dobra, zrobimy dogrywkę. Zobaczymy, co będzie dalej. Więc z tą punktacją też gdzieś tam sobie zostawiam jakiś zapas. Więc dajmy na razie ósemkę też. I potem będziemy sprawdzać, co, kiedy bardziej będą miękłe nogi, tak.
8, ok. Czyli mamy wyrównaną walkę.
<laughs> Zdecydowanie.
Jedziemy dalej. I znów oczywiście zapomniałem powiedzieć, co to jest za zapach. Nie wiem, czy ci nazwa coś powie. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum.
Okej, dobra.
Mówi ci coś? Słyszałaś?
Kojarzę, tak, słyszałam, akurat miałam kiedyś okazję je...
Jest to flanker takiego popularnego zapachu z lat 90.
Mhm.
W formie takiej buteleczki z korpusem mężczyzny.
Mhm.
Dosyć znany jest ten flakon.
Tak.
Flanker, tak jak mówiłem, wyszedł w 2020-2021 roku. Jest to po prostu bardziej dojrzalsza, troszeczkę cięższa wersja klasyka z lat 90. I to też nie tylko jest uważany za zapach randkowy, ale też jest zapach klubowy, żeby przyciągać
Okej, rozumiem.
uwagę płci przeciwnej, bo on w odróżnieniu od tego poprzedniego, od numeru 2, jest tak, jest silniejszy i czuć go z daleka.
Czuć go z daleka od razu. <laughs> Okej, czyli zarzucamy wędkę i czekamy, co się dzieje.
Mhm. Jedziemy z numerem 4.
Dobra. Co tym razem tu przygotowałeś dla mnie?
Mhm. Nie pamiętam. Musiałbym powąchać.
A znam ten zapach! Ojej, znam, wiem, ktoś nim pachniał na pewno.
To też bardzo popularny zapach.
Tak. Tutaj akurat spotykałam się chyba z kimś, kto używał tych perfum, tak mi się przynajmniej wydaje.
Czyli masz już skojarzenia.
Mam totalne skojarzenie, mam jedną konkretną osobę.
Czyli jeżeli szukacie uniwersalnych perfum na randkę, to ten?
<laughs> To do mnie z tymi nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. <laughs> Masz złe skojarzenie.
<laughs> Bo to nie, absolutnie, absolutnie bardzo dobrze wspominam tą osobę.
Nie?
Ale jak czuję ten zapach, to od razu mam przed oczami jakieś tam sytuacje i w ogóle.
Z tą osobą.
Z tą osobą zdecydowanie. Ale nic złego, także absolutnie.
Mhm.
Kurde, ja naprawdę dzisiaj jakoś będę wysoko oceniać, albo wszystkie będą, nie wiem, jakoś tak...
To pół punktu odejmiesz za to, że się z kim kojarzy.
Pół punkta, dobra, dobra, to pół punkta odejmę, także nie bierzcie tego do siebie absolutnie. No to zdecydowanie tutaj bym powiedziała, że kojarzy mi się z dojrzałym mężczyzną, ale mówimy tutaj w przedziale między 25 a 30 lat, coś koło tego.
Mhm.
Pewnie dlatego, że po prostu mój kolega ich używał. No odejmuję pół punkta, więc tak jest.
7,5. Okej.
<laughs> Dokładnie tak.
Dobra. Armani Stronger With You.
Wszystko jasne.
Bardzo popularny zapach, często sprzedawany w Douglasie, w Sephorze. W sumie nic więcej nie powiem, gdyż nie korzystałem z niego, bo mi się nie podoba, ale mam po prostu próbkę przygotowaną na dzisiejszy film.
Okej. Specjalnie dla mnie, okej.
Tak.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Numer 5.
Numer 5. Piąteczka będzie? Czy wyżej?
Mam nadzieję, że wyżej.
<laughs> Czyli twoje ulubione.
Chociaż coś by się przydało.
A już czuję z daleka.
Coś by się przydało, żeby przełamać te wysokie oceny.
Mhm, dobra, też się kojarzę na pewno, jeżeli chodzi o sam zapach. Dosyć intensywny bym powiedziała. Taki mocno wybijający się od pozostałych, wyróżniający się.
Wyróżniający się, ale gdzieś go i wcześniej wąchałaś.
Tak, zdecydowanie na pewno ktoś już kiedyś gdzieś obok mnie tam się przemieścił z tymi perfumami.
Mhm.
Są ładne?
On troszeczkę podobny może być do poprzedniego.
Tak, troszeczkę tak, ale jest wyczuwalna troszeczkę inna nuta zapachowa.
Mhm.
Czuję coś, co jest zdecydowanie bardziej charakterystyczne dla tych perfum. Nie wiem, co to jest. Nie będę zgadywać, bo znowu strzelenie tam, gdzie trzeba.
Też nie wiem, bo z nich nie korzystam. Też mam próbkę przygotowaną na dzisiejszy dzień.
Okej. Tutaj bym...
One trochę słodsze mogą być.
Tak, to też.
Mhm.
Słodsze? Myślę, że spokojnie latem też można ich używać. O właśnie.
Ale chyba nie na dzień.
No nie, gdzieś tam latem, ale po południu zdecydowanie.
Na wieczór. Mhm.
Ze względu na tą słodycz, która w nich występuje. I myślę, że tutaj damy zdecydowanie niższą ocenę. I tu bym dała szósteczkę.
6.
Tak.
A czy ze względu na tą słodycz nie wydaje Ci się, że te perfumy mogłyby używać młodsza osoba niż w poprzednich perfumach, gdzie określiłaś 25-30?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Tak, tamte były na pewno bardziej męskie, tak, zdecydowanie tam ten zapach, tamte zapachy były takie, kojarzyły mi się typowo z takim dojrzałym mężczyzną. Te natomiast oczywiście myślę, że zdecydowanie gdzieś tam troszkę młodsze osoby jak najbardziej tak.
Okej, dobra. Azzaro Wanted by Night. Bardzo popularny randkowy, klubowy zapach. Tak jak wspomniałem, nie korzystałem z niego, przygotowałem tylko próbkę na dzisiejszy dzień. Chciałem powiedzieć wieczór, już myślami jestem gdzieś indziej.
<laughs> Zdecydowanie.
<laughs>
To by night i dlatego.
No sama też nazwa wskazuje, kiedy możemy użyć tych perfum.
<laughs> Wieczór. Tak jest.
No i dobra, jedziemy dalej.
To teraz szósteczka.
Musiałem sobie przypomnieć, co jest numerem 6.
Pamiętasz?
Pamiętam.
Dobra. Okej, te mi się kojarzą. Bardzo znany zapach, standardowo.
Ja jestem bardzo ciekaw.
Pewnie twoje ulubione albo coś, także sorry.
Mhm.
<laughs> Nie wiem dlaczego. No dzisiaj mamy takie perfumy, że one mi się z czymś kojarzą, które są bardzo często wyczuwalne u różnych osób na pewno. Są bardziej popularne, bo ja też je gdzieś tam...
No bo są to popularne, tak.
Tak, więc też gdzieś tam miałam z nimi do czynienia. Jeżeli to są twoje ulubione, albo jedne z takich, to bardzo cię przepraszam, <laughs> bo polecę teraz.
Nie są z jednych, ale je lubię.
Kojarzą mi się ze starszą mężczyzną.
Mhm.
Ze starszym, zdecydowanie starszym mężczyzną. Może dlatego, że mój tata takich używa, najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej.
Także no na randkę ze mną nie ma szans.
Ale na randkę tak 40 plus.
Ale randkę 40 plus jak najbardziej tak.
Mhm.
Powiedziałam jakiś sugar daddy albo coś, ale najwyżej się wytnie.
Nie wytnie.
<laughs> Kurde. No, więc ogólnie perfumy są dosyć mocno charakterystyczne. Od razu wiadomo, że to jest ten, a nie inny zapach.
Ale pasują z założenia na randkę?
Jak najbardziej na randkę.
A czy uważasz, że pasowałoby też, może niekoniecznie w letni dzień, ale w ogóle w ciągu dnia? Do biura, do pracy, albo powiedzmy w zimowy, jesienny dzień.
Myślę, że bardziej jesienny, zimowy tak.
Jesienny, słoneczny na przykład. Mhm.
Na lato w trakcie dnia myślę, że nie ma szans.
Za intensywne.
Zbyt tak, zbyt są charakterystyczne, zbyt intensywne. Też mają jedną mocną przewodnią nutę, która jest wyczuwalna. Tak, i zdecydowanie mi się kojarzą 40 plus na pewno.
Jeżeli pamiętasz numer 3, jeżeli pamięć nie myli, Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum, to jest klasyczny Jean Paul Gaultier Le Male z lat 90., tak jak powiedziałem.
Tak. Mhm. Okej, okej. Okej, okej.
Więc nie dziwię ci się, że te perfumy kojarzą ci się z osobą starszą, bo bardzo prawdopodobne, tak jak sam wspomniałeś, że twój tata nich używał, bo to są dosyć stare perfumy.
Mhm. Okej. <laughs> Zdecydowanie.
No jest to klasyk, jeden z moich ulubionych, jeżeli chodzi o klasyki.
Ja nie wiem, nie.
Znaczy lubię go, o tak to określę, ja mam bardzo dużo ulubionych perfum.
<laughs> Okej.
Lubię go. Zdecydowanie wolę je niż powiedzmy te nowsze wariacje, bo te nowsze wariacje mi się kojarzą po prostu z dużo młodszą, mniej dojrzałą grupą osób.
Mhm. Grupą osób, okej.
No i tyle.
No i tyle.
Okej, a w skali 1 do 10 miałeś ocenić, tak.
To ja ci powiem jedno. A, bo nie oceniłam, kurde, no to wiecie co, no przez tego tatę, nie? Tatusia bardzo kocham i w ogóle, to nie jest żadna aluzja. Natomiast no zdecydowanie dałabym piąteczkę chyba, no. Znaczy jeżeli oceniać mam oczywiście pod tym kątem, że ktoś idzie ze mną na randkę, tak?
Mhm.
No to sorry, piąteczka, nie?
Tak, nie o to chodzi, żeby jak ty odbierasz te perfumy.
<laughs> Tak, zdecydowanie, zdecydowanie pod tym kątem piąteczkę daję.
Okej, teraz zabieramy się do dogrywkę.
Tak jest.
Porównamy perfumy, którym Ania dała ocenę 8 na 10.
8.
8 na 10, ale jednym dałaś 8,5 czy nie?
8 na 10.
Było 8,5?
Nie, było chyba 7,5. Tak?
7,5. To wybierzemy dwie ósemki i z nich wybierzemy najlepsze, najbardziej pociągające, najseksowniejsze perfumy.
7,5 było. Dobra. Jasne. Tak jest.
Idziesz z mężczyzną na randkę.
Idę z mężczyzną na randkę.
Tak.
<clears throat> Dobra.
Pociągającym, seksownym.
Dobra, mam to.
Podoba ci się. Wyobraź go sobie.
Podoba mi się. Mamy to.
Okej.
Okej.
Ubiera on którąś z tych perfum.
Którąś z tych.
Tak, musisz wybrać, po której będzie miał szansę na milszy wieczór.
Okej.
<laughs>
<laughs> No dobra.
Jedna dłoń, drugą dłoń.
Okej. I druga. Dobra, lecimy. Lecimy, dobra. Wizualizacja. <clears throat> Mhm.
Zamknij oczy. Mhm.
Mhm. Mamy to.
Te.
Numer 2.
Te, nie, te, co zostawiłam sobie.
A nie, przepraszam, mój błąd.
Te, tak, czyli trójeczka.
Tak.
Te są super, ogólnie, to od razu powiem.
Mhm.
Ale na randkę bardziej tamte.
Bardziej tamte, czyli miejsce pierwsze, Jean Paul Gaultier, Le Male, Le Parfum.
Zdecydowanie.
Krótkie podsumowanie tego, co dzisiaj Ania oceniła. Miejsce trzecie, Armani Stronger With You z oceną 7,5 na 10, tak?
Tak jest.
Pół oceny odjęte, pół punkta odjęte ze względu na to, że się z kimś kojarzą te perfumy, więc pamiętajcie, szukajcie jakichś uniwersalnych zapachów.
Zdecydowanie.
Miejsce drugie, La Nuit, Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme Bleu Électrique, czyli takie, no, zapach, nazwijmy to seksu, typowo randkowy, bliskoskórny, podobający się kobietom. I miejsce pierwsze Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Cięższy wariant klasyka z lat 90., podobający się bardzo otoczeniu, nie tylko na randkę, tak jak prosiłeś, wieczorową randkę, ale też jest to dobry klubowy zapach.
Tak, zdecydowanie.
To w sumie na tyle od nas. Dzięki za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się materiał, suba. Napiszcie w komentarzu, jakie są Wasze ulubione randkowe zapachy. Może coś przetestujemy. Napiszcie też w komentarzu, jakie chcecie, żebyśmy zapachy przetestowali. No i co?
No i zapraszamy do oglądania.
Tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.